Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie jeden v jeden z Foreverem, inaczej również zwanym Retired Mavarem. To jest jeden z lepszych graczy z Czech. Naprawdę jego skill jest na wysokim poziomie. Ma mastera na starej Power Lidze, więc zobaczymy, jak nam pójdzie na niego. A przy okazji, jeśli chcielibyście zdobyć tego nowego skinka do Max, którego teraz odbiorę. Okej, <clears throat> mamy już tutaj skinka.
Go, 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 go!
Tak właśnie on się prezentuje. <clears throat> Co jest? Dostaliśmy Max? Nie rozumiem trochę. Czy to są dwie Max na koncie? <laughs> No chyba raczej nie, bo już Max miałem wcześniej. Więc wystarczy, że tylko zostawicie łapkę w górę, napiszecie wynik, jaki może być w tym jeden v jeden, wasza predykcja, no i w sumie to tyle. No i zostawcie również subika. Zobaczmy, ja tutaj mam Golda trzy, on ma również Golda trzy.
Give me some sugar.
Dzisiaj za dużo w B S A nie grałem, ale to jest wymówka dzień jak co dzień. <clears throat> No nie, no nie, no nie. Dzisiaj pierwszy raz gram w B S A.
Oh, sweetie.
Ja często tak mam, nagrywam z kimś jeden v jeden, a nawet się nie, nie rozgrzewam. Czy ja go czymś trafię? Trafiłem.
Kiss my grits.
Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa. Nie, to było tragiczne, to było tragiczne. Dobra, bierzemy teraz może kolty.
Too pretty for pain.
Bo ja gram na dobrym necie. Tak, gramy na dobrym necie. Zobaczmy, on ma Golda trzy, ja mam Golda dwa, więc no trochę więcej na pewno ma doświadczenia na tej postaci.
Time for trouble.
Zobaczymy, jak mu pójdzie. Wczoraj właśnie przegrałem na niego na kolty. <clears throat> dwa jeden na nokaucie.
No way! I'm too good.
Dzisiaj może mi się uda go pokonać. Ja nie potrafię chodzić. <clears throat> No niestety. Takie coś?
No way!
Nie. Tragicznie. No chodź tutaj. Ja chodzę przy nim jak kotlet.
Cheater!
Ja po prostu chodzę przy nim jak kotlet, widzowie, jak kotlet. Zero ruchów.
Pew, pew, pew!
Ow!
Może teraz coś go złapiemy? No, dziewięćset H P, proszę. Nie, <clears throat> teraz jeszcze strefa go goni. Ale już się wychlował. Dobra, mamy go może.
That
Ult, jest, jest jeden jeden.
Watch and learn.
Zagramy sobie dzisiaj może tak na pięć postaci. Piper, Kolcik, może jakaś Belle.
Hey, watch it!
No Boże, jak to mi trafia.
Number one!
Oho, dobra. Tak w ogóle ja mam Hyperon, jeszcze nie ma. Ale dużo mu raczej nie brakuje. Coś takiego mamy.
Cheater!
Dzisiaj go pokonałem na kolty. Dobra. Spytamy się go, czy wybiera jakiegoś zadymiarza.
Let's see what's buzzing.
Okej, <clears throat> gramy na B. Gdzie jest nasza B? W tym miejscu.
For the colony!
Zagramy sobie chyba tą złotą.
Be cool.
To jeszcze chyba ani razu nie grałem, ale zdobyłem ją za darmo.
Be free!
Skądś, nie wiem skąd nawet. Dobra, gramy.
Let's see what's buzzing.
No nie, on miał ten atak za cztery koła. Trochę sadek.
This is most unfortunate.
Na B akurat się <clears throat> giga dziwnie gra, bo ona, ona właśnie ma pojedynczy atak. I jakby wiecie, bardzo rzadko się strzela tą postacią.
Może teraz? <clears throat> Okej. On już użył w ogóle trzy gadżety. Ja na razie użyłem dwa. Ale jeszcze mi dwa zostały, bo gram innym... <clears throat> Gram innym gearem. Proszę mnie zostawić w spokoju. Czy teraz mnie trafi? Oczywiście, że trafi, no. Nie mogło być inaczej. <clears throat> Dobra, my teraz weźmiemy sobie Belle. Zagrajmy sobie na Belle.
Time to shoot and loot. Oof.
Na razie jest dwa jeden dla niego.
Gotta secure the bag.
Nawet nie, nawet nie słyszałem, jaką on ma teraz majstrię na Belli.
Oh, so you think you're tough, huh?
Dobra, zaraz zobaczymy, jak się rusza. Albo jak ja umieram. Chyba, dobra, zabiłem, zabiłem.
I'm the leader of the gang.
Coś takiego. Ulcik.
You can run, but you can't hide.
<clears throat> Nie trafiłem teraz dwa ataki i mamy go.
Oh, did you burn yourself?
Ok, zagram teraz na ostatnią postać, czyli na Max.
Let's go, come on!
Mamy tutaj jako new postać się pokazywała w ogóle ta Max. Jak mogliście zauważyć. Dobra, gramy Angel Max. Forever niestety powiedział, że tego skina nie będzie odbierał, ale wyślę go koledze. Z tego oto powodu, że e, po prostu dużo nie gra w Brawl Starsa, a tak to skin będzie się marnował, więc <clears throat> jak uważa? Fajne ataki ma. Ej, to jest chyba najlepszy skin do Max, jaki na razie jest. Nie żartuję. <clears throat> Co jest? Ale anioł.
Ouch!
Ale ma zawaliste ataki, są takie, wiecie, sporawe, jakby <clears throat> to wygląda, jakby się tym nie dało nie trafić. Naprawdę, zobaczcie, jak to strzela.
Bam, pow, zap, sizzle!
Genialny skin. Na razie mamy po dwa. Czy wygram one v one z najlepszym graczem z Czech?
Need more energy drink.
Nie no, ale tak serio. Nie znam bardzo esportowych graczy z Czech, a Forever wydaje się naprawdę na wysokim poziomie.
Energy!
Turbo time!
Okej, <clears throat> tutaj na razie żyjemy dość dobrze.
Yes, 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 yes! Did someone hit me?
Okej, mamy ulta, mamy prawie też hypera. Okej, <clears throat> dajemy hypera. I chyba go mamy.
Why is everyone so slow?
Tak, mamy go również na max. Myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie subika, łapkę w górę, weźcie udział w komentarzu. Dajcie również znać, czy uda-, udało wam się trafić wynik. No i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!